Marzyłeś o tym, żeby zostać influencerem lub po prostu chcesz zaimponować znajomym lub dziewczynie wielką ilością obserwujących? Dzięki stronie miejfame.pl możesz to spełnić. Wejdź na stronę i wybierz, czy chcesz dostać tysiące subskrypcji na własny kanał YouTube, czy może tysiące obserwujących na Insta. Pamiętaj, że zaczynając od większych liczb, o wiele łatwiej jest zostać zauważonym i docenionym przez ludzi. Dzięki naszej usłudze możesz zyskać sporo ofert sponsorowanych od największych firm. Miejfame.pl.
No to według mnie tak. Z kim, znaczy z kim wcześniej miał zawalczyć Nitrozyniak? Albo ogólnie, znaczy ja wypiszę wszystkie niki, a później powiem, dlaczego z tym na przykład nie, bo coś tam, nie? No to tak, Nitrozyniak, no to wiadomo, z xayoo, Konopski, Wardega, kto tam dalej? No Gimper. Mówicie ktoś tam, że Rafonix? Oj, to nie wiem. Rafonix. To by było ciekawe w sumie zestawienie. Ja bym dał kurwa Rafonixa, o. Tylko że wiecie, Rafonix ban na YouTubie, nie? No to jest ryzyko na konferencjach. Ta Meduza. Ta na pewno dis, tak. Ja nie mówię, ja tutaj nie wypisuję koncertu życzeń widzów, tylko wypisuję prawdopodobieństwa.
Kacper. 5 złotych.
No i tak, ja jak mam zawalczyć z Nitrozyniakiem, no to może jakoś pod koniec roku, nie? Jak już będę zdrowy. Chociaż to nie wiadomo, bo dzisiaj noga mnie nakurwia, więc to ja jestem taką niewiadomą bardzo. Może na koniec roku. Gimper to ja bym powiedział bardzo prawdopodobne. Rafonix średnio prawdopodobne. Xayoo to bym dał bardzo prawdopodobne. No a Konopski to tam coś jakaś była, nie dogadali się, nie? Bo oni mieli walczyć już na takie 100%, ale coś tam się nie dogadali. Ja nie wiem, czy Konopski w ogóle nie idzie gdzieś gdzie indziej, do innej federacji. A więc nie wiem, jak to się skończyło. Więc tutaj bardzo duże znaki zapytania, nie? I powiem wam, że ostatnio ja się w ogóle nie interesowałem. Olałem te tematy walk. Więc nie wiem. Nie wiem nic. Ale obstawiam, że w tym roku zawalczy z Gimperem. Ale to są takie moje domysły, nie? Że z Gimperem sobie zawalczy. Może z xayoo, jak się dogadają finansowo. No i wtedy by ostatnia walka była z Rafonixem albo ze mną. Ta trzecia.
Więc o, najlepsze rozwiązanie to jest, że Nitrozyniak przegrywa z Gimperem i z xayoo i ma 0-2 i wtedy ja też mam 0-2 i walczymy i wtedy ma Nitro 1-2, a ja mam 0-3. <laughs> To jest wtedy dobre zakończenie roku. Bo mnie nie rusza, nie? Mnie przegrywanie w oktagonie już tak nie rusza. <laughs> Więc ja mogę, luzik.